Mona, Castling Insurance Company's construction site.
I'm on my way.
Take it to the top floor.
Yeah, with the rest of the evidence. Hey, careful with those red boxes, you'll blow us all up. I'll get the stuff from the van and meet you there. Hey, what the fuck?
Hmm. Hej, siemano wszystkim, z tej strony D J dox i witam was w kolejnym odcinku y, Maxa Payne'a dwójki.
Thought of black on his Trojan horse. I'd gotten into the cleaner's hideout and went up to their van. They'd given me directions to the evidence on the top floor.
Y, jak widzicie, znaleźliśmy się w jakimś podziemnym parkingu. No i zobaczymy, co dalej będziemy mieli w tym oto rozdziale. Dobra, pójdziemy sobie tutaj górą.
You said he'd be right behind us. Right behind is my ass. He said he'd get his stuff from the van and be right up. What stuff?
A już słychać pierwszych przeciwników.
What's he supposed to have in there?
Dobra. Tutaj nic nie mamy, więc możemy iść dalej. Dum, dum, dum.
The dangerous red boxes the cleaners had talked about were containers filled with explosives.
O, tutaj jak widzimy, sprzątacze zostawili jakieś, jakieś materiały wybuchowe. Zaraz zobaczymy, jak działają. No właśnie w taki sposób. Dobra, gdzie mamy przejście? Okej. Tutaj mamy jakieś większe pomieszczenie. O kurde. O kurde, jakie cwaniaki.
Max, I'm at the site. Where are you?
Dobra, Mona się z nami kontaktuje drogą radiową.
Came to the building and the site and headed upstairs.
I'm at the wrong end. I'll try to get to the roof to get a view of the place.
Later, I'm kinda in the middle of something.
Okej, dla pewności zrobimy sobie jak to zwykle szybki zapis. No i co? Musimy otworzyć windę. Ach, te wybuchy. I epickie wejście. Dobra, tutaj nic ciekawego nie będzie. Mamy jakiś rozwalony pokój. Jakieś pomieszczenie. A zobaczymy, co mamy na tym podwórzu. O ile mogę to tak nazwać.
A ten co? O, tutaj jeszcze kogoś mamy. Ej, co jest? Co oni wyrabiają? Uff. Dobra, nie pozostaje nam nic innego, jak pójść sobie tymi drzwiami. Tu jakiś magazyn.
Son of a bitch! Shot dead down. Kill him!
Okej. Nie wiem, czy nie byliśmy przed chwilą w tym pomieszczeniu, co na początku. Więc chyba będziemy musieli znaleźć jakieś inne.
Son of a bitch! Shot dead down there. Lying next. Don't let him get away!
Zaraz się o tym upewnimy. Tak, to było to zejście. Dobra. Szukamy dalej. Nie wiem, czemu mam takie spadki F P S-ów, ale podejrzewam, że dlatego, yy, że mam uszkodzone chłodzenie w laptopie. No i niestety nie za bardzo wyrabia przy nagrywaniu, szczególnie. Ale zobaczymy, może jakoś damy radę. O, tutaj się rozejrzymy. No nie wiem, nie mam pomysłu, gdzie, nie mam pomysłu, gdzie iść dalej. Tu nie. A może jednak tam się wrócimy, nie wiem. To też mieliśmy wcześniej. No nie wiem, nie wiem. Dobra, zrobię krótką przerwę i zaraz ogarnę, o co tutaj dalej chodzi. Witam Was ponownie. No i zaczynamy sobie od tego momentu, na którym zrobiłem cięcie. Już teraz mniej więcej będę chyba wiedział, gdzie iść dalej. Musimy udać się tak bardziej na wprost. Tak by to wszystko jak na razie wyglądało. Nie, tego chyba nie będziemy musieli rozwalać.
I'm working with all the pain!
Okej. Jeszcze tutaj jeden gościu jest.
Aha, dobra. Jak na razie mamy czysto. Zobaczymy, jak będzie dalej. O! Są i następni. Dobra, no i chyba, o ile się nie mylę, pójdziemy sobie tą drogą. Jeszcze ktoś? Okej, i szybki zapisik. Dobra. Co my tutaj dalej mamy? Żebym znowu nie pomylił tych wejść. Aha, tutaj. Okej. U, tutaj mała dziura w podłodze. Ech. Pójdziemy sobie tymi schodami dalej. Tutaj musimy uważać, bo ciągle mamy tu jakieś dziury. Okej. Przydałoby się znaleźć jakieś leki przeciwbólowe. No, w miarę szybko to powiedziałem. Jakby teraz do nich podejść. Dobra. A, tu granat poleciał. Może jakoś damy radę. Kurde, same wybuchy. Jak tu grać? Okej. I dalej pójdziemy sobie... Hmm, hmm, hmm. Tutaj nie. A może tą drogą. O, skubany. Hmm, hmm, hmm. Dobra, może będę robił tak, że często będę klikał szybkie zapisy. Tak dla pewności. Piękny obrót. Że tak skromnie powiem. No dobra.
You understand?
Tutaj nic nie znajdziemy? Chyba nie.
Dead bodies.
A, pójdziemy sobie przez tą dziurę. O kurcze, kurcze. Co to się stanęło?
You understand? This is
Over our dead bodies.
No nic, spróbujemy jeszcze raz.
Them alive.
Po kolei się z nimi rozprawimy. O kurde, ile ich tu jest. No wychodzić. Nie! Jeszcze raz. Teraz może tak trochę bardziej ostrożniej. A ten co, kurde, Robocop? Nie no, za mało hapeków mam jak na razie. Więc będzie dosyć ciężko. Ja nie mogę, no same wybuchy, wszędzie. Co to za rozdział w ogóle? Okej, mam nadzieję, że tutaj wszyscy będą. I pójdziemy sobie tymi drzwiami, z tym, że... O kurde, kurde. Aha, tutaj. Będę musiał uważać na tym przejściu. Dobra. I jest git.
Vlad had said Gognitti was eliminating the competition. Was that why the cleaners had hit Vlad's Gunlad's gun workshop? The room was full of illegal firearms, enough to outfit an army.
No troszkę tego tutaj gościu ma.
Mona was packing, close to overkill.
Okej. No i teraz raczej pójdziemy sobie tutaj górą.
Hardcore professional.
It doesn't seem that way from where I'm standing.
What's that supposed to mean?
Tutaj mamy jakieś windy, kolejne dziury w podłodze. To sobie rozwalimy. Mamy koktajl. O kurde, kurde. A co tam porozwalamy sobie? I tutaj kolejny szyb windy. Dobra, mamy tutaj jakąś jakąś taką w miarę przejrzystą drogę, że tak powiem. To sobie rozwalimy. Kolejne ładunki wybuchowe. Ach, kurde, kurde, no.
Dobra.
Who are those guys?
Ktoś tutaj strzela, tylko nie wiem dokładnie gdzie. Aha, tutaj z dołu. Dwóch ziomeczków. A nawet kilku. Jest ich trochę więcej. No i zobaczmy, co tutaj jest. Tu nie wejdziemy. Pozamykane wszystko. Jednak najlepiej chodzić tymi schodami.
The cleaners had shed their skins. This was their turf, no need for disguises anymore.
Surprise! Aha. Dobra. No nie. I następni są. Żeby ktoś może łaskawie wyszedł. Halo. No i tak to bywa, niestety. Poczekamy sobie za nimi. Nie wiem, czy opłaca się tutaj wchodzić. Tak kamikadze. Gdzie są te leki? Co tam coś wypierdzieliło znowu? A ten co zrobił? O co chodzi? Co tutaj się dzieje? Proszę się wylegitymować. A, żadnych leków nie ma. Trudno. No i pięknie.
Like always, the dead had all the answers I was missing.
Jakoś tam się w końcu udało przejść ten rozdział.
It wasn't that they weren't eager to talk, quite the contrary.
Aż muszę zagrać.
But they didn't have time to talk. Something so silly, they would never shut up.
Ach.
Their words would keep you awake at night. The bodies, all the evidence of all the murders the cleaners had done. All the answers. It would take days to dig through it. Mona, I know this sounds crazy, but I need you to go and call the cops. I need them here.
You're right. You are crazy. I'm a fugitive, Max. I just escaped from custody.
I wouldn't ask if it wasn't necessary.
Go to hell, Max.
Mona? Damn.
No dobra. Czyli w tym odcinku to by było na tyle. Ja wam dziękuję za obejrzenie. No i trzymajcie się, na razie. Do następnych filmów.